Dzień dobry, Ewa Tułacz, zapraszam na program Mazowsze Wiadomości z regionu. A w tym wydaniu zmodernizowany, nowoczesny oddział neurologii z pododdziałem udarowym w Szpitalu Kolejowym w Pruszkowie, gotowy na przyjęcie pacjentów. Mazopikniki przyciągają tłumy, nie inaczej było w Płocku. Wydarzenie Ikar z Mazowsza po raz pierwszy w Muzeum Wsi Radomskiej. To hołd ku czci pioniera polskiego lotnictwa Czesława Tańskiego. Wskaźniki umieralności chorych z udarem mózgu w Polsce są jednymi z najwyższych w Europie. Dlatego tak ważna jest szybka i profesjonalna pomoc. Taką uzyskają pacjenci pruszkowskiego szpitala. Specjalistyczne łóżka, najnowszej klasy sprzęt na europejskim poziomie i odnowione wnętrza. Oddział neurologiczny z pododdziałem udarowym przeszedł gruntowną modernizację.
Po kilkunastu latach pacjenci z Pruszkowa i okolic, a także cały personel szpitala kolejowego w Pruszkowie mogą korzystać ze zmodernizowanego oddziału neurologii z pododdziałem udarowym.
Wszystkie łóżka mają materace przeciwodleżynowe. To jest bardzo istotne w przypadku pacjentów neurologicznych, kiedy są porażenia, niedowłady. Dodatkowo pozyskaliśmy środki na wczesne uruchamianie pacjenta. Mamy specjalne fotele rehabilitacyjne pozwalające przeciwdziałać następstwom długotrwałego leżenia.
Poza robotami budowlano-montażowymi zakupiony został specjalistyczny sprzęt.
Ostatni remont tego oddziału był w dwa tysiące dziewiątym roku. Tak więc lekarze, jak i zespoły pielęgniarskie i pozostały zespół medyczny na, ten, na zakończenie tego remontu długo oczekiwali.
Samorząd województwa mazowieckiego każdego roku przeznacza setki milionów złotych na dwadzieścia pięć marszałkowskich szpitali i stacji pogotowia ratunkowego. Ten remont dofinansował kwotą ośmiu milionów złotych, co stanowi blisko dziewięćdziesiąt procent wartości całej inwestycji.
Doprowadziliśmy, myślę, ten, ten oddział neurologiczny z pododdziałem udarowym do naprawdę europejskiego poziomu.
Szpital kolejowy w Pruszkowie jest jedyną tego typu jednostką w mieście i okolicy o tak szerokim i kompleksowym zakresie oferowanej opieki zdrowotnej. Dysponuje dziewięcioma oddziałami szpitalnymi, czternastoma przychodniami specjalistycznymi oraz dziesięcioma pracowniami diagnostycznymi.
Na poziomie całego województwa tworzymy sieć takich oddziaływań właśnie w chorobach neurologicznych, w udarach. Chcemy poprzez tę sieć szybko reagować na to, że rzeczywiście pacjenci potrzebują tej natychmiastowej pomocy.
Dane Światowej Organizacji Udaru Mózgu są alarmujące. Wynika z nich, że w Polsce zachorować może nawet co czwarta osoba. trzydzieści procent chorych umiera.
Udar mózgu to jedna z najczęstszych przyczyn zgonów. W Polsce ktoś doznaje go co osiem minut, co daje ponad sześćdziesiąt tysięcy zachorowań rocznie. Szacuje się, że na świecie z tego powodu umiera co sześć sekund człowiek, a rocznie ponad pięć milionów ludzi. Liczy się czas reakcji, dlatego tak istotne jest, aby lokalne placówki zdrowia posiadały ośrodki udarowe, w których mogą szybko udzielić profesjonalnej pomocy. Ryzyko udaru zwiększają choroby towarzyszące, jak na przykład nadciśnienie, cukrzyca, nadwaga, a także palenie czy wysoki poziom stresu.
To jest pacjent, który potrafi dzięki naszej pomocy z osoby będącej niesprawną w ciągu kilku godzin być sprawnym. Potrafimy leczyć udary mózgu, które powodują porażenie połowicze. Jeżeli się nam uda takiemu pacjentowi pomóc, następnego dnia teoretycznie odzyskuje pełną sprawność.
Udar mózgu to jedna z głównych po chorobach serca i nowotworach przyczyn zgonów oraz najczęstszy powód trwałej niesprawności u osób powyżej czterdziestego roku życia. Dlatego kluczem jest jak najszybsza diagnoza i wdrożenie leczenia, co pozwoli ograniczyć skutki choroby.
Wakacje trwają w najlepsze, a na Mazowszu nie brakuje letnich atrakcji. Samorząd województwa zachęca do udziału w Mazopiknikach. W Płocku odbył się drugi z nich.
W ubiegły weekend Mazokamper dojechał na stary rynek Płocka. W sercu miasta, dwieście metrów od Wisły, u stóp zabytkowego magistratu, pojawiły się rozmaite mazowieckie stoiska. Mazopiknik rozpoczął się oficjalnie w samo południe po odegranym na ratuszowej wieży hejnale.
Oczywiście to kolejna e, okazja do tego, żeby integrować mieszkańców Płocka, ale e, również w tym szerszym e, znaczeniu, czyli mieszkańców całego Mazowsza, bo to okazja do tego, żeby poznawać e, inne również zakątki e, naszego województwa.
Mamy ciekawy dzień, mamy zabawy dla dzieci, warsztaty, wspaniałe też okoliczności dla dorosłych, więc jest to super oferta dla wszystkich tych, którzy dziś są w Płocku.
Dużym zainteresowaniem cieszyły się bezpłatne badania i konsultacje medyczne.
Największą popularnością cieszą się badanie spirometryczne, czyli poziom e, zdolności wydechu, oddechu. E, bardzo ciekawe wychodzą tutaj badania. Okazuje się, że ludzie młodzi mają problem z oddechem, jego pogłębieniem i wydechem.
Można też było zapoznać się z nowoczesną techniką leczenia depresji.
Polega ona na stymulacji ośrodków mózgowych i metoda ta jest nieinwazyjna. Potrzeba od do dziesięciu zabiegów półgodzinnych, które polegają na masowaniu półkul.
Mazopikniki służą też promocji interesujących miejsc w regionie.
Przede wszystkim pokazujemy naszą zrewitalizowaną wieżę ciśnień, która jest wyjątkowym obiektem w skali świata, więc każdy, kto tutaj do nas przychodzi, do naszego namiotu, pyta właśnie, co to za budowla.
I mówimy właśnie o wieży ciśnień i o naszych eksponatach, które mamy właśnie w Parku Nauki Torus.
Uczestnicy wydarzenia chwalili różnorodność atrakcji.
Fajnie, fajne miejsce. Dużo punktów jest takich, które by mnie zainteresowały. Między innymi ten punkt mnie zainteresował. Jeszcze są krawieckie, widzę, yy, nauki. Z przyjemnością skorzystam.
Jest bardzo fajnie, przyjemnie.
Organizatorzy cieszą się z popularności imprezy i zapraszają na kolejne.
Dzisiaj jesteśmy w Płocku, również niesłabnąca, niesłabnące zainteresowanie tak naprawdę ofertą mazowiecką. Kolejny tydzień to Ostrołęka, duży taki teren etnograficzny z Kurpiami na czele. Mam nadzieję, że również tam będziemy chętnie odwiedzani i będzie dużo zapytań na temat oferty turystycznej Mazowsza.
Kolejne mazopikniki odbędą się w Iłży, Siedlcach i Żyrardowie.
Nazywany polskim Leonardem da Vinci Czesław Tański to pionier szybownictwa, konstruktor lotni, a także bardzo zdolny malarz. W Muzeum Wsi Radomskiej, na terenie którego znajduje się dom, w którym urodził się pionier polskiego lotnictwa, odbył się piknik Ikar z Mazowsza.
Jakże się cieszę, że dziś, że dzisiaj po tylu latach mam szansę wrócić do tego domu. Do swojego domu. Do moich ukochanych Pieczysk.
Ojciec polskiego lotnictwa urodził się w powiecie grójeckim w domu w Pieczyskach, który od ponad czterdziestu lat znajduje się na terenie radomskiego skansenu. Podczas pikniku Ikar z Mazowsza świętowano sto sześćdziesiątą rocznicę urodzin Czesława Tańskiego. Można było obejrzeć plenerowe wystawy, pokazy modeli samolotów czy lotni i wziąć udział na przykład w warsztatach modelarskich.
Wyjątkowa postać, wyjątkowe wydarzenie, rzeczywiście po raz pierwszy, ale sposobność ku temu też wyjątkowa, ponieważ to takie nasze małe odkrycie. No, Pieczyska znane są wszystkim bywalcom Muzeum Wsi Radomskiej. Natomiast my chcemy wszystkim powiedzieć, że w tym domu przyszedł na świat właśnie ten polski Leonardo, konstruktor pierwszych lotni, szybowców, Czesław Tański.
Największą atrakcją była replika lotni, którą niegdyś skonstruował Tański. Maszynę zbudował znakomity polski pilot kapitan Wojciech Tomaszewski. Po Tańskim zostało wiele ciekawych pamiątek.
To są naprawdę unikatowe rzeczy. Ostatnie archiwalia, jego zapiski, rysunki konstrukcji, które budował, trochę jego także takich artystycznych szkiców. I chyba to jest najbardziej poruszające. Listy do syna Tadeusza Tańskiego, wybitnego konstruktora silników i samochodów, który został zamordowany przez Niemców w Auschwitz w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Te rzeczy zgromadziła pani Grażyna Całka-Cybulska, związana z rodziną Tańskich. Ja w trochę cudowny sposób do niej trafiłem i ona zechciała nam udostępnić te materiały.
Myślę, że dla aktora jest to ogromne wyróżnienie, biorąc pod uwagę okoliczności, w jakich tutaj jesteśmy. Czuję się po prostu zaszczycony.
Obiło mi się uszy trochę, jednakże no, to Muzeum Wsi Radomskiej pozwoliło się zapoznać głębiej z całą tą historią.
Tylko w historii zostają te takie modele, szybowce i samoloty.
Takie najprostsze konstrukcji, kiedy, kiedy właśnie Żwirko, Wigura albo Tański, no to jest historia, próbował i był pionierem i o tym trzeba pamiętać.
Bardzo ładnie jest i fajnie, są samolociki.
Muzeum ma w planach zmianę aranżacji dworu.
Oczywiście nie jest idealny, tak jak było kiedyś, ale myślę, że pomalutku doprowadzimy do tego, aby faktycznie obecny dwór odzwierciedlał dokładnie taką samą budowlę, jak to było, kiedy Czesław Tański w nim, w nim mieszkał.
Wydarzenie honorowym patronatem objął marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik.
Ponad sześćdziesiąt tysięcy głosów oddanych przez mieszkańców w trzeciej edycji Budżetu Obywatelskiego Mazowsza zdecydowało o wyborze sześćdziesięciu siedmiu projektów. Region radomski znalazł się na drugim miejscu pod względem największej liczby oddanych głosów. Realizowanych będzie tam siedem projektów, trzy w ramach puli ogólnowojewódzkiej oraz cztery regionalne.
Wśród zwycięskich projektów znalazły się między innymi prace modernizacyjne mające poprawić jakość wody pitnej oraz modernizacja dróg wewnętrznych na terenie Mazowieckiego Szpitala Specjalistycznego w Radomiu, nowoczesne studio audio i wideo, turnieje piłki ręcznej, przebudowa drogi przy ulicy Krychnowickiej jeden, a także piknik historyczno-kulturalny, warsztaty edukacyjne czy bezpłatne badania przesiewowe w kierunku spektrum autyzmu dla dzieci w wieku dwóch lat.
Kolejna edycja i trzeba powiedzieć, że jest progres, jeżeli chodzi o kwestię ilości oddawanych głosów. Bardzo się cieszę, bo cztery ważne projekty w tej puli subregionalnej będą realizowane.
Ten rok w regionie radomskim w porównaniu do poprzednich to o wiele więcej złożonych wniosków i oddanych głosów.
To jest ponad sto procent więcej oddanych głosów, ponad pięćdziesiąt procent więcej złożonych wniosków i mocno i gorąco wierzę w to, że przyszły rok będzie znacznie lepszy od tego roku, czyli powtórzymy, czyli kolejne sto procent.
Projekty Mazowieckiego Szpitala Specjalistycznego w Radomiu już po raz trzeci zyskały uznanie wśród głosujących.
Gorąco dziękujemy wszystkim tym, którzy zechcieli oddać głos na projekty nasze, a były to projekty związane z dostosowaniem dróg dojazdowych do nowo powstałego budynku rehabilitacji wczesnodziecięcej. I drugi projekt polega na renowacji czy odnowie technicznej naszej przepompowni wody.
Dzięki wygranej w BOMie nauczyciele, uczniowie, ale i wszyscy mieszkańcy regionu będą mogli już w przyszłym roku skorzystać z laboratorium nowych mediów.
Będzie realizowane V-Logatorium, czyli la, Mazowieckie Laboratorium Nowych Mediów. To jest mój pomysł, który zaproponowałem, patrząc po tym, jak wyglądała nauka w czasie pandemicznym. Te szkolenia będą rzecz jasna bezpłatne.
Na realizację zwycięskich pomysłów z puli regionalnej w regionie radomskim przeznaczono blisko dwa miliony sześćset tysięcy złotych i blisko milion trzysta tysięcy złotych na projekty z puli ogólnowojewódzkiej. Będą one realizowane w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
szesnastego lipca na Zalewie Włocławskim w Nowym Duninowie już po raz dwudziesty piąty odbyły się regaty żeglarskie. To duże wydarzenie przyciągnęło nie tylko żeglarzy, ale i miłośników dobrej zabawy. Specjalnie dla Państwa sprawdziliśmy, jak wyglądała rywalizacja i kto wywalczył Puchar Marszałka Województwa Mazowieckiego.
I razem gdzie ta keja, a przy niej ten wiatr. Stary ja! Gdzie ta
Zalew Włocławski na Wiśle w Nowym Duninowie ponownie zdobiły białe żagle. Współorganizatorem corocznych regat jest marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik. Ponad dwadzieścia jachtów z regionu Płocka, Włocławka i Gostynina oraz z całego Mazowsza i Kujaw walczyło o puchary wójta, starosty płockiego i marszałka województwa mazowieckiego.
Uważamy za otwarte.
Nawet zmienna tego dnia pogoda nie przeszkodziła w rywalizacji i dobrej zabawie.
Pogoda się troszeczkę popsuła, no pierwszy bieg był piękny, fajnie się wystartowało, ładny wiatr, także no było wszystko ok, tak? Drugi bieg już trochę mocniej wiało, trzeba było się trochę sprężyć na łódce, trochę wykazać się zdolnościami takimi żeglarskimi.
W tym roku po raz pierwszy konkurowały ze sobą także dzieci. Atrakcje na lądzie zagwarantowały występy na przykład szczurów lądowych czy zespołu Cicha Woda. Była też parada motocykli i liczne atrakcje dla najmłodszych. Na żeglarzy czekały nagrody dla najstarszego i najmłodszego sternika, najliczniejszej grupy regat czy dla łodzi Fair Play. Puchar marszałka województwa mazowieckiego trafił w ręce doświadczonego sternika, który dowodził najszybszym w zawodach jachtem Sztorm dwadzieścia dwa.
Udało się e, praktycznie w każdym wyścigu być, e, kończyć jako pierwszy jacht ze wszystkich. No, no, cieszymy się z tego bardzo.
Pierwsze regaty odbyły się tu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, a inicjatorami byli członkowie klubu żeglarskiego Morka z Płocka, którzy wzięli udział również w tegorocznych zawodach.
Zwycięzcom regat gratulujemy, a tych, którzy czekają na więcej wakacyjnych wydarzeń, serdecznie zapraszamy na kolejny Mazopiknik. Tym razem przy Zamku Biskupów Krakowskich w Iłży w najbliższą sobotę trzydziestego lipca. Do zobaczenia!